Hej, witajcie, z tej strony Damian z ekipy. No właśnie, jeszcze nie ma nazwy ekipy, ale kiedy widzicie już ten filmik, to nazwa ekipy się pojawiła. Wymyśliliśmy ją wraz z chłopakami. A jaka jest w tym rola moja? Cóż, stwierdziłem, że oprócz gierek ze, wspólnie ze znajomymi postanowiłem jakby nagrać swój własny odłam na tym kanale, dorzucić swoje parę groszy, zasadzić ziarenko jakieś, jak to, jak zwał, tak zwał. Gram w World of Warcraft. Jestem jako jedyny z chłopaków, który w to gra. Jakoś inni nie mają ochoty. Kto wie, może pieniędzy wydawać. Nie ma, nie ma znaczenia. Tak czy inaczej. A, to będzie taka seryjka, gdzie będę sobie gadał w międzyczasie. A tak to może będę pokazywał wam różne rasy, klasy. Ogółem trochę o tej grze opowiem. Tyle, ile będę w stanie. Ale jakby nie przedłużając, stwórzmy sobie pierwszą rasę, pierwszą postać na tym serwerze. No oprócz tej pierwszej, co widzieliście. Cóż, stwierdziłem, że będzie to Worgen. Przejdziemy sobie i pokażę wam jakby początko, początek, w jaki sposób zaczyna Worgen, kim on jest. Jest to coś na wzór wilkołaka, tak czy inaczej stwórzmy go sobie. Hmm. Ale jak chcę, żeby on wyglądał? <laughs> No dobra, niech będzie czarny. O. Jakiś czas temu dostał wizual efekty nowe, więc nie jestem do nich zbytnio przyzwyczajony, ale wyglądają naprawdę super. No, a w ogóle jaką klasę? Warriora, Huntera? Nie, Rycerza Śmierci nie, bo on ma w ogóle skipnięty cały prolog związany z Worgenami. Także myślę nad Rogalem. Chyba tak zrobimy. Weźmiemy sobie Rogala, naszego łotrzyka. Dobrze, tak jak mówiłem, czarny. Niech będzie, że ma czerwone oczy. O. Tu widzę, że człowiek się zmienia w zależności od tego, co wybieramy. W Shadowlandsach ma się to zmienić, także w następnym dodatku już będzie można stworzyć sobie odizolowanego Worgena. Tak na przykład będzie mógł być, tutaj może być biały, a tam może mieć w ogóle inny kolor włosów.
Także no dobra, ja stworzę postać i widzimy się za chwilę. Jestem już z wami z powrotem. Cóż, tak będzie wyglądał. Niestety <laughs> człowiek wygląda tragicznie po prostu. Nie da się tego zmienić, bo każda ingerencja psuje nam koncepcję wilkołaka, w której tak naprawdę będziemy walczyć. Cóż, a jak go nazwać? Cóż, nie wiedziałem za bardzo, jak go nazwać, więc go po prostu nazwiemy nickiem yy, moim takim standardowym. A najwyżej następne postaci będziemy zmieniać, mo- lekko modyfikować. Tak czy inaczej, tak wygląda login screen związany z Worgenami. Mamy za nim e, posiadłość króla Greymane'a, państw miasta Gilneas. Także zacznijmy. Wejdźmy do gry, nie ma na co czekać.
Led by their indomitable king, Genn Greymane, the proud citizens of Gilneas once stood with the Alliance against the vile orcish horde that sought to conquer all of Lordaeron. Gilneas survived, but in the chaotic years following the Second War, the mighty kingdom drew ever inward. Distrustful of their former allies, the Gilneans erected a mighty wall at the borders of their land, closing off their nation and their hearts from an ever-darkening world. Now, many years later, as the seemingly unstoppable undead scourge marches across Lordaeron, human civilization once again teeters on the brink of destruction. As war and terror close in all around them, the citizens of Gilneas are faced with one terrible truth. Their mighty wall cannot hold back the dead for much longer. And worse, rumors of a new threat have arisen within the kingdom's borders, of feral nightmare creatures that walk upright as men, but hunt and howl as wolves.
No dobra. Także pojawiliśmy się na rynku, na jakimś dziedzińcu. Odejdziemy od niego. Książę Liam za dużo gada, jak zwykle na samym początku. Już tutaj możemy zauważyć, jak w cinematiku lekkim wprowadzeniu już jakieś cieniste postaci skaczą po budynkach. Są to worgeni. Atak worgenów, nie wiadomo skąd się wzięły, ale atakują. Ludzie przerażeni. Z racji tego, że, gra, że gramy łotrzykiem, dostaliśmy pierwszy skill, który się nazywa Sinister Strike. Dobra. No okej.
Takie głupoty jak, nie wiem, zabijanie po dwanaście zwierząt, mamy iść pokonać trzynastu worgenów, zabrać ich skóry i tak dalej. No to nie będziemy chyba całych pokazywać, bo, bo to co nudniejsze to nie ma sensu. Dobra, znaleźliśmy zwłoki, a w tym czasie widzę, że worgeny atakują. Dobra, zabierzmy te questy. Odeprzyjmy atak. Mm, tak, ewakuować musimy ludzi. Z tego co pamiętam, to tutaj zawsze wybiegały inne wilkołaki za nimi.
Ain't you a chipper looking one? Long live Cromie.
I jeszcze musimy jakieś krejty pozbierać. Rogal mi właśnie najbardziej zawsze pasował do Worgena. Nie wiem, jakoś inne te klasy to tak nie bardzo mnie przekonują. Tak czy inaczej, jak opowiadałem z ekipą, to na sto procent pojawi się jakaś Liga Legend. Jakiś Metin dwa dla starszych, bo już młodsze pokolenie raczej nie gra, wydaje mi się, w Metina. Tak czy inaczej to nie będzie P L, tylko raczej jakieś prywatne serwery. Chłopaki pewnie mają w zanadrzu jeszcze inne gierki. Kto wie, nawet streamy będą. No, no tu już jakiś leci. Ja się jakoś zbugował chyba. A, jednak nie. E, Okej, jeszcze jeden ewakuować mieszkańca z budynku. No i to mam z głowy. Hmm, kurde, goni nas. Dobra, może się nie striggeruje, jak za daleko pójdziemy. Śmiesznie biegną teraz. Jednak się striggerował.
Watch your back.
No i wbiliśmy poziom trzeci, gdzie otrzymaliśmy naszą pierwszą zdolność, tak zwany spender combo pointów, tych, które nabijamy Sinister Strike'iem. Sinister Strike, jak widać, jeden generuje, a to całe, im więcej tych combo pointów zużyjemy, tym większe obrażenia wejdą. Podoba mi się to. To teraz musimy pogadać z Gwen Armstead, która jest w innym miejscu niż tutaj. Otrzymaliśmy Wolf Fur Coat, załóżmy pelerynę. Zawsze coś na początek. Te worgany niby rampaging, ale jakoś nas nie atakują. Miasto jest chyba ogrodzone jakąś fosą.
O, i do tego pływa ona do centrum miasta, może jakieś ścieki, kanały.
Get gabbing or get going.
Kto wie. A, no już wiem, to, jest, to są takie pozostałości po starym questie, kiedy jeszcze umiejętności nie były w spellbooku, a, a trzeba było je u trenera sobie wykupywać.
What's your story? Good day. Any friend of Greymane is a friend of mine.
Tak to już wystarczy teraz level wbić i umiejętność wpada nam do spellbooka i wystarczy ją sobie na pasek położyć. O, widzę, że dostaliśmy questę, żeby porozmawiać z naszym królem Greymane'em. Jedną z ważniejszych postaci w świecie Warcrafta, przynajmniej World of Warcraft,
We owe much to the Alliance. My people have endured much.
która też otrzymała nowy model ogółem, bo kiedyś wyglądał gorzej. Może wam wstawię, jak tutaj znajdę. I strzał. Dobra. Za dużych obrażeń to to nie ma na razie. Dobra, miniemy ich. Kapitan Broderick. Witam szanownego lorda Dariusa Crowley.
We do what we must.
Dobra, i musimy przez dwie minuty utrzymywać ten posterunek, to miejsce przed atakującymi worgenami. Worgeny zost- O Jezu. Worgeni zostali dodani w, w dodatku Kataklizm, także ta w ogóle lokacja nie jest też najwyższych lotów graficznie zrobiona, ale jest bardzo przyjemna. Jej głównym atutem przede wszystkim jest muzyka. W tej muzyce to ja jestem normalnie zakochany. I czasami naprawdę jak gram sobie w WoWa na głównej postaci, to lubię sobie puszczać w tle ten soundtrack stąd. Nie no, już przydałaby się ta forma Worgena. No nie jest to zwykłym kurde spoilerem, no dajmy spokój. Że i tak będziemy Worgenami. I większość tutaj zgromadzonych również. Dostaliśmy rękawice lederowe, trochę lepsze, tak wyglądają, a tak by wyglądały poprzednie. I otrzymaliśmy stealth, zajebiście. Można go niby klikać tutaj, tak on wygląda, jesteśmy niewidzialni, ale to nie jest taka permanentna niewidzialność. Znaczy jest, ale jest różnica, ponieważ nie można przejść blisko kogoś, ponieważ nas zobaczy. Nie zobaczy nas w pełni, ale zobaczy naszą poświatę i będzie mógł ją kliknąć. Jak jeszcze N P C-ów da się ograć, tak z graczami bywa różnie. Lepiej się do nich nie zbliżać. Dobra. Udało nam się tutaj przedrzeć niezauważonym. Oddajemy obydwa questy.
All I do, I do for Gilneas.
I cyk. Lecimy do... I właśnie w tym momencie stanie się to, na co czekamy. Otwieramy drzwi do zakurzonej piwnicy, a tam człowiek, który się boi, albo my się powinniśmy go bać.
Get gabbing or get going.
Nie patrz na mnie, zostaw mnie samego.
Good day.
Zamienia się w Worgena. Otrzymaliśmy debuff, który się nazywa Worgenbite. Na razie to nic nie znaczy. Córka Crowleya nas uratowała.
Make it quick. This mastiff will help you find the hidden Worgen.
Teraz dzięki jej psom możemy znaleźć ukryte worgeny, które się czają tak jak my. Oj, chyba odwołałem, tak. Tutaj mamy atak lurker. W taki oto sposób lecimy dalej. Dobra, jeszcze ostatni został. Dużo ich się tu chowa. Dobra. A żeby nie było, to nie jest forma let's playu, że tak powiem. Nie mam zamiaru wbijać tą postacią z maksymalnego poziomu i zanudzać was w-, wrzucając co chwilę jakieś kurde filmiki związane z levelowaniem od jeden do dziesięciu, levelowanie od dziesięć do dwudziestu i tak dalej. Ma, mam zamiaru, mam w zamiarze nadal, na razie pokazać, jakby, jak wyglądają lokacje startowe poszczególnych ras. Przy okazji sobie po prostu pogadamy.
We will have justice.
Dobra. Teraz mamy za zadanie uratować Krenana Aranasa, który jest bardzo kluczowy w tej kwestii, ponieważ on wy-, wynajdzie lekarstwo. Nie lekarstwo, które nas uleczy z lykantropii, ale spowoduje, że odzyskamy zmysły. Gdzie w for-, w formie wilka zachowamy nasze człowieczeństwo. O kurde, co tu się stało teraz? Daze dostaliśmy. Aż dziwne. Nie podoba mi się to. Ale udało się jakoś <laughs> przeżyć. Dziwne, chyba się quest troszeczkę zbugował. Pani nam padł. Dobra, panie Godfrey. Możecie strzelać. Raz a porządnie. No i dobrze. Dobra, przedrzyjmy się dalej. Zaczęli się przemieniać ludzie. Jest ich trochę sporo, to dobrze, że jesteśmy na niewidzialności. Gilneańskie kruki. To chyba jest Warlock, oczywiście Warlock Trainer, u którego też byśmy questy sobie, znaczy skille wzięli. Okej. Królu, co mamy robić?
For family. Make it past the gates into Duskhaven.
We'll be safe. The eastern mountains are virtually impassable.
Okej.
We do what we must. We need to keep the Worgen's attention on the city again.
Okay. Wraz z Dariusem. Dobra, co musimy robić?
It's the only shot we have.
Rzucać pochodniami w worgeny. Tak więc róbmy w to.
Let's round up as many of them as we can. Every Worgen chasing us is one less Worgen.
Mhm, czyli jak największą ilość musimy zwabić, bo raczej to ich nie zabije. A musimy ich zwabić pod kościół w Gilneas. Ale użyjmy tego jak najwięcej razy, żeby questa wykonać, a nie, że dobiegniemy i się okaże, że questa nie zrobimy. Gdybyśmy musieli bezsensownie się cofać. Dobra.
Never catch us, you blasted mongrels!
Jaka armia nas goni? Dobra, wbiliśmy poziom szósty. Żadnego skilla nie otrzymaliśmy. Żadnego. Na ósmym poziomie dostaniemy cheap shot, który stunuje target, ale tylko w stealthie. To bardzo fajnie. Takie typowe ogłuszenie dla Tifa. Mm, jeszcze dużo ich mamy. Dużo szans byśmy mieli, żeby ich tutaj złapać. Tak się ten dziedziniec prezentuje. No jak rok chyba dwa tysiące dziewiąty, to to całkiem sporo, spoko wygląda. Dobra. Udało nam się. Teraz pewnie będziemy do nich z bazuk strzelać, z tego co pamiętam.
Any friend of Greymane is a friend of mine.
Tak jest. Dobra, bierzemy bazukę. No i napierdzielamy. Trochę ich sporo. Dobra, udało się. Quest wykonany. Okej, Tobiasie.
We've been walled up for far too long.
Dawaj buciksy.
Farewell.
Nowe skiety dostaliśmy. No z tego to nam ciężko będzie walczyć. Jak jesteśmy rogalem. Dobra, wejdźmy po cichu. Już wszyscy przygotowani. Kuku. Nie mogę go wystraszyć. Uuu. No i czy to nie jest piękne? Mi się podoba. Gdzie ksiądz schował wino? <laughs>
We will prevail.
Dobra. Przedarli się, czyli trzeba ich potraktować sztil-, sztyletem. Sztylet.
Dobra, udało się ich wszystkich pokonać, tyle ile było. Dobra, to teraz najwidoczniej nas złapali.
We do what we must.
Już po przemianie.
Look at what you've become. Those cursed beasts.
Lord Godfrey.
They've left you nothing more than just another wretched mongrel. Do you even remember what you did to your friends? Your kind, haunting the wilds unchecked, until we found you.
Zamieniliśmy się jako pierwsi i pozamienialiśmy wszystkich wokół.
They've kept you alive because they still believe you can be saved.
Godfrey tak czy inaczej wolałby, żebyśmy zginęli po prostu, zamiast nas leczyć.
For which I must ask, is there even a shred of humanity left within you? Perhaps we will find out soon enough.
Dobra, i potem krótkiej animacji, nawet nie wiadomo, czy ja wam ją pokażę, bo nie wiem, jak to wygląda z prawami autorskimi, ale no jak widzicie, zakuli nas w dyby smutny wilczek. I jedyne, co nam przychodzi tutaj do głowy, to tutaj jest krótka wymiana zdań. Krenan chce nam podać lekarstwo, Godfrey chce nas zabić, król decyduje się dać nam lekarstwo i zobaczyć, co się stanie.
Hail, champion. The Alliance must endure.
W taki oto sposób wbijamy poziom siódmy, odzyskujemy rozum i mamy kontrolę nad Worgenem. Także tak to wygląda. Do-, otrzymujemy nasz racjal, każda rasa dotrzymuje swój własny racjal, Worgen dostaje Dark Flighta, którym jest zwiększenie po prostu prędkości ruchu na, na dziesięć sekund. Dodatkowo jeszcze Worgen ma coś takiego Viciousness, gdzie Critical Strike jest zwiększony. Mamy również Skiing Skill, szybsze oprawianie profesji, zmniejszone obrażenia od Shadow i Nature Damage.
No i to już tyle w tym odcinku. Jeśli Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapencji w górę, zasubskrybować kanału, no i wpadnij do reszty ekipy na filmiki na tym kanale. Do zobaczenia, cześć!